Trzy minuty z obrazem. Trzydzieści dni do wystawy. Zapraszam serdecznie, Dariusz Strzeboński. Po jasnej stronie. Przemysław Głowacki, historyk sztuki, edukator, autor i uczestnik niezliczonych inicjatyw, szeroko obecny w internecie. Między innymi na YouTubie możemy znaleźć cykl jego wykładów o historii sztuki. W dzisiejszym świecie przepełnionym tiktokowymi fajerwerkami i grą uzależniającą odbiorców od dostawania szybkiej gratyfikacji, w dzisiejszym świecie przebodźcowania, krzyku, atakowania kolorami, montażem filmiku. Muszę powiedzieć, że wykłady pana Przemysława Głowackiego są trudne w odbiorze. Czy jesteśmy już popsuci, czy bardziej lub mniej specjalnie wgrano nam sensoryczne roztrzepanie? Obraz malowałem i słuchałem wykładów pana Przemysława Głowackiego. To bardzo ważne. Po pierwsze, chciałem się doedukować. Po drugie, żeby obraz zaczął żyć własnym życiem, a nie był tylko martwym, statycznym zlepkiem plam, potrzeba czegoś więcej. Malarz musi uwolnić swój umysł. Najlepiej, i taka jest moja metoda, bez pomocy alkoholu czy innych odrealniaczy. Różnie się to nazywa. Mówi się o unoszeniu się, wychodzeniu z ciała. Najprościej mówi się wena. Ja podejrzewam, że ma to coś wspólnego z półkulami mózgu. Lewa jest tą analityczną, logiczną. Dominuje w naszych codziennych czynnościach. Prawa natomiast jest kreatywna i myślę, że to tam drzemie owa wena, palec Boży. Zatem ten mój mózg analityczno-matematyczny ukoiłem wykładami pana Przemysława, a tej drugiej połowie pozwoliłem hulać pędzlem po płótnie. Przestałem myśleć o rzeczach na obrazie, o obiektach, o rysunku. Wykład był o impresjonistach i myślę, że to widać. Zacząłem myśleć o plamach farby i ich układzie, a nie o swoich wyobrażeniach drzew, ździebeł trawy, drogi. Eksperyment, uważam, udał się. Obraz jest ciekawy. Cienie i światło przełamywane są różnymi odcieniami kolorów ciepłych i chłodnych. Nie ma w nim wiele monotonii. Jest sielskość, pokój i zalążki tego, co nazywamy malarskością. Jestem bardzo wzruszony tym, jak wielu ludzi powiedziało mi, że ten widok przynosi im coś z dzieciństwa. Faktycznie, mnie też. Kiedyś odbyłem pieszą wędrówkę z ciocią, z jednej wsi do drugiej. Dziś mogę zmierzyć tę trasę, to ledwie sześć kilometrów, ale wtedy, kiedy miałem kilka lat, to był koszmar.
Z góry, pod górę, ostępami, bokami, szliśmy chyba cały dzień, a, a może godzinę. Jestem pewien, że coś takiego wtedy widziałem. Przynajmniej taki był klimat. Bezdroży, lasków, borów, dróg, bzyczenie i buczenie owadów, upał, spokój i cisza. Wakacje. Tytuł inspirowany jest piosenką zespołu Kult pod tytułem Piotr Pielgrzym. Jedna z moich ulubionych. Skrywa historię, która tę wiejską sielskość i nostalgiczność nieco przełamuje. Ale ja nie będę wszystkiego opowiadał. Ten trop zostawiam dla dociekliwych i o tym możemy porozmawiać na wernisażu. Widzimy się już za dwa tygodnie. Zapraszam na wystawę dziewiątego maja, godzina osiemnasta. Pałacyk Sokół w Skawinie. Dariusz Strzeboński.